Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Robin Skateboard i chciałem zaprosić was na Q and A, bo dawno nie było Q and A, a okazuje się, że z dobre półtora roku temu ostatni był nagrany, a przez ten czas trochę się pozmieniało w moim życiu, więc warto będzie zrobić jakiś mały update. Ja jestem Robert i zapraszam was, rozsiądźcie się wygodnie. Będę dzisiaj odpowiadał na wasze pytania spod ostatniego odcinka. To było półtora roku temu, więc pewnie trzy czwarte ludzi już mnie dawno przestało oglądać w tym czasie, ale, ale odpowiem na te pytania, więc jeśli będziecie jednym z, jedną z tych osób, na które pytanie odpowiedziałem po tak długim czasie, to mam nadzieję, że będziecie w końcu spełnieni i będziecie wiedzieć to, co chcieliście wiedzieć wtedy. A jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zostawcie w komentarzu, a na kolejnym Q and A, którym mam nadzieję, że tym razem już pojawi się naprawdę bardzo niedługo, będą, będę odpowiadał na wasze pytania. Więc śmiało pytajcie o co tylko chcecie. Jestem tutaj dla was, żebyście mnie poznali lepiej, bo Q and A to jest taka seria, żebyśmy poznali się lepiej, żebyśmy, żebyście wiedzieli, kim ja w ogóle jestem, co ja robię i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj takie trochę spartańskie warunki, oświetlenie. No i zapewne, jak zauważyliście, w tle specjalnie nie ma blue screena, ze względu na to, że właśnie przez te półtora roku, odkąd Q and A ostatnio był, poprzednie Q and A było nagrywane w zupełnie innym miejscu, ponieważ przeprowadziłem się na swoje. To pierwsza taka ważna informacja w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Udało mi się, właśnie wynajmuję mieszkanko, na swoim jestem i no i to jest dosyć spory sukces jak dla takiego zwykłego, małego, prostego Robinka. Własne, znaczy no własne mieszkanko, no że, że na swoim jakby, no nie, wynajem to nie własne, ale właśnie wynajmuję, przeprowadziłem się, no i jak widzicie, za mną jest akurat mój pokoik, w którym właśnie nagrywam i spędzam właściwie większość czasu. Jest jeszcze kuchnia, jest łazienka, w której się aktualnie robi pranie, więc pewnie będziecie słyszeć moją super pralkę, która lata po całej łazience. No cóż, <laughs> wybaczcie, nie pomyślałem o tym, że hmm, chyba wypadałoby coś nagrać, ale oczywiście tak, zrób pranie, Robinie. No i jest balkonik i tak dalej, taka powiedzmy, że kawalerka, tylko troszeczkę większa i powiem wam, że naprawdę spoko. <laughs> To tak update odnośnie miejsca. A co u mnie? U mnie wszystko dobrze. Jak najbardziej pracuję na co dzień sobie, więc, więc jest ok, ale w sumie odpowiem chętnie na pytania od was. Jeśli chcecie o coś mnie zapytać związanego z YouTube'em, z moim życiem, to śmiało, pytajcie, pytajcie. A ja przelecę szybko pytania od was, które pojawiały się poprzednio, bo niektóre są bardzo spoko. Zaczniemy może od najstarszych, może od najnowszych, no niech będzie. Typek zapytał, czy nagram kiedyś Gothic Sequel i czy nagram kiedyś Returninga dwa zero i czy pokażę swoje nowe mieszkanie. Pięć miesięcy temu to było dodane, typek, oś ty kurde łobuzie, dobrze. Moje mieszkanko, bardzo możliwe, że zobaczycie, jak y, posprzątam trochę, bo <laughs> byłem w weekend na P G A i, i w zeszłym tygodniu i w tym troszeczkę czasu mało miałem, żeby ogarnąć. Postaram się ładnie posprzątać i wtedy wam pokażę, jak sobie Robin mieszka, ale muszę przyznać, że jest całkiem przytulnie i fajnie tutaj, więc, więc no, po, po, pochwalę się może kiedyś. A czy coś nagram, czy będzie to Gothic Sequel, czy Returning dwa zero?
To już zależy od tego, jak się tam wszystko potoczy. E, ogólnie rzecz biorąc, Returninga dwa zero nie miałem w planach właściwie nagrywać, bo po prostu ta modyfikacja jest za długa i taka grindowa i po prostu bym się męczył. Ja już wiem teraz, żeby bardzo ciężko mi się grało. E, a Gothic Sequel, mm, w sumie czemu nie? O, widać tam w tym, widać w, w oknie, że się odbijam. <laughs> E, więc, więc Gothic Sequel chyba, chyba nawet nie, nie widziałem, więc musiałbym sprawdzić. Ale może, może. Watras Mac pyta, kiedy Gothic trzy, o mój Boże! Wiem, że bardzo wielu z was tęskni za Gothiciem trzy, ja w sumie za nim też mocno tęsknię. Nagrałem podstawkę Gothica trzy i nagrałem z quest modem i, i content modem i quest packiem, więc, więc no, dwa razy nagrywałem Gothica trzy, ale dalej by człowiek jak sobie chciał pograć. E, wiem, że wielu z was tęskni, ale taka nostalgiczna seria. Myślę, że jeśli bym miał nagrywać trzeci raz Gothica trzy, trzy Gothic trzy najlepszy, to myślę, żeby już nie było tak cudnie i pięknie jak wtedy, chociaż w sumie nie wiadomo. I zaraz będzie kurde pralka odwirowywać wredna, więc będzie latała. Uch, dobra, ale lecimy dalej, więc Gothic trzy, no dalej w mym serduszku, ale myślę, myślę, czy by coś zrobić z tym. I Raf, Robin, co ty taki na twarzy wyładniałeś? O, no półtora roku temu byłem piękny. W ogóle dzisiaj mam troszeczkę światło zmienione. Ze względu na to, że moja główna lampa, której używam, e, zmieniłem specjalnie żarówkę na fajniejszą, ale się okazuje, że żarówka ma migotanie i po prostu jak włączę, to zaczyna mrugać. Zresztą pokażę wam w sumie, co mi szkodzi. Tylko no, och, zobaczycie trochę więcej Robinka, zobaczcie. I teraz jest taki, te paseczki się robią i ten. No ogólnie fajniej doświetlony jestem, ale pachy takie, no nie wiem, będę, będzie trochę przeszkadzało w oglądaniu. Więc zostaniemy w takim lekkim półmroku dzisiaj, taki klimacik mamy, wiecie, taki, taki tutaj ten, taki, taki ach i och. No i Raf, że właśnie wyładniałem, no to półtora roku temu byłem piękny, teraz trochę, no cóż, przydałoby się do fryzjera jakiegoś w końcu pójść. <laughs> I oglądam teraz twoją starą serię z G T A trzy i się zmieniłeś dużo, widziałem, że miałeś dużo pieprzyków i tak dalej na twarzy, teraz w ogóle tego nie ma. Pytam, bo sam mam z tym problem, robiłeś jakieś zabiegi kosmetologiczne lub jakąś dietę cytrynową. O mój Boże, nie Raf. E, ja ogólnie z mym wyglądem zbyt wiele w swoim życiu nie robiłem. Znaczy wiadomo, dba, staram się dbać mimo wszystko o, o wygląd zewnętrzny, bo jednak, no fajnie nie, nie wyglądać jak troll z jaskini, że tak powiem. Ale, ale, ale spokojnie nie przejmujcie się, jeśli jesteście w młodszym jakimś wieku i wyskakują wam pryszcze, macie dużo pieprzyków, coś, coś nie tak wygląda i tak dalej. Nie przejmujcie się tym prawie, że wcale, no chyba, że naprawdę jest to już bardzo, bardzo problem widoczny i naprawdę, naprawdę jest to mocno, mocno dokuczliwe, to wtedy warto się udać do specjalisty. Ale jeśli to są takie właśnie jakieś tam pieprzyki, jakieś zmiany takie typowe, gdzieś tam tu pryszczyk, tam pryszczyk, to się nie ma co tym w ogóle przejmować, bo wystarczy dbać tak naprawdę o higienę osobistą i spokojnie to wszystko się zmieni. Wiadomo, w okresie dojrzewania zmieniamy się i, i to jest normalna sprawa, że, że nie tylko tam się, no, no, że, że się tylko dobre rzeczy dzieją, złe też się dzieją. Wiadomo, organizm się zmienia, więc, więc, więc wiadomo, normalna sprawa. Nie ma co się tym przejmować, nie ma sensu żadnych diet cytrynowych <laughs> sobie robić.
E, zabiegi kosmetologiczne to raczej bym polecał najpierw udać się do specjalisty, czy rzeczywiście jest to potrzebne w danym przypadku. Naprawdę e, ja osobiście, tak jak mówię, wystarczyło e, mydło, szczotka, zimna woda i, no, i moja twarz zadowolona. Yeah. Nie no, tak naprawdę, naprawdę, nie przejmujcie się. Jeśli macie powiedzmy, że od dwunastu do dwudziestu lat, naprawdę na chillku cwaniaczki, bo to cały czas się zmienia. No ja już mam dwadzieścia sześć, zaraz w styczniu będę miał, no i trochę, trochę tak, rzeczywiście się człowiek zmienił, ale w sumie tak ten, tylko co, brodę, brodę wyhodowałem <laughs> i tyle. I tak naprawdę za dużo to się nie zmieniłem, zresztą widać nawet, że, że nie, nic się więcej nie zmieniło, tak chyba w sumie. Znaczy wam pewnie najłatwiej będzie porównać, skoro mnie widzicie, tak ten, na prawie, że co, no, no na bieżąco tutaj na odcinkach, jak to się pozmieniało, ale tak, tak, spokojnie, nie przejmujcie się, wszystko będzie w porządku, nie ma czym się przejmować. Lecimy dalej. Raf, dzięki za fajne pytanie, naprawdę spoko. Luki pyta, czy zrobię kiedyś stream z Wiedźmina. E, ostatnio skończyłem streamować Wiedźmina jeden, a więc już mam zakończonego całego Wiedźmina jeden. E, szykuję się do Wiedźmina dwójki i do trójki na pewno. Chciałbym mieć wszystkie trzy Wiedźminy, jak kiedyś już wspominałem na kanale, więc na pewno jeszcze Wiedźmin nieraz się pojawi tutaj u mnie, więc zapraszam. Goldzik, czy kiedyś może wrócę do Gothica trzy? No zobaczymy, tak jak mówię, no jeszcze nie wiem, może, może na święta byśmy zrobili jakąś fajną akcję. I Kret pyta, czy yy, jak mam Gothica dwa złotą edycję, do kogo twoim zdaniem powinienem dołączyć oraz pod co grać? W Gothicu dwa złota edycja to z Nocą Kruka rozszerzenie pewnie już. To najlepiej w sumie zależy kto co lubi, no nie? Ja osobiście dawno nie grałem Paladynem i sobie bym zagrał, chociaż Paladyn akurat jest taki, taki średniaczek. Znaczy fajnie są Paladyni, jak się ich dobrze zbuduje, ale ogólnie rzecz biorąc zazwyczaj albo jak chcesz być wojakiem, to idziesz jako łowcę, albo jak chcesz być magiem, to idziesz jako mag ognia i siemanko. No takie dwie, dwie opcje. No a Paladyn to dla leniwych, co nie chce im się robić questów i idą na strażnika, a później paladynka i siemanko <laughs> z bańki leci. Więc no, osobiście polecałbym e, zagrać sobie na przykład takim e, łowcą smoków. Bardzo, bardzo fajne, zwłaszcza zadania właśnie dla, dla cwaniaczków z dawnego nowego obozu. Mm, idealnie. No dobra. Ale lecimy dalej. Regenerator, Piaskowy Wilk, tak to ja oczywiście. Ho, ho, stare dzieje widzę tutaj były. Debezi, dzięki za odpowiedź, pozdrawiam również. Pozdrawiam Bezi. Zadaj następnym razem pytanko, żebym miał na co odpowiadać. Kenta, pozdrawiam następnego Q and A. Jej, półtora roku później. Jak miło, że w końcu się udało. Pytanko niegotykowe. Jak obstawiasz, ile czasu minie do upragnionego srebrnego przycisku? Nie wiem, choć się domyślam, że zajmie mi to chyba całe moje życie. Znaczy, no nie ma co ukrywać, że to jest bardzo realny scenariusz. E, ogólnie rzecz biorąc, no ja z YouTube'em, tak jak mówię i zawsze będę mówił i powtarzał, to jest tylko i wyłącznie taka moja pasja i samorealizacja. Nigdy nie wiązałem z YouTube'em jakichś wielkich karier i sukcesów, bo po prostu jestem zwykłym ziomkiem, który lubi pogadać do mikrofonu i się dobrze czuje w tym i naprawdę No nie widziałem jakoś szansy na sukces, że tak powiem. A, szansa na sukces, nie no. Myślę, że jakbym się tym zajął tak w stu procentach, bym miał wyznaczoną drogę od A do Z i bym, wiecie, tak jechał z tymi odcinkami, zero przerw, lecimy z koksem i tak dalej, to myślę, że mogłoby się udać. Ale ze względu na to, że bardziej postawiłem na moje takie życie, życie, wiecie, takie z, z normalna praca i tak dalej, nie właśnie, że z YouTube'a się człowiek utrzymuje, to, to po prostu w ten sposób to wygląda, że, że po prostu jest to ala moje hobby, no bo po prostu, nie wiem, jakoś tak, tak, tak mam. <laughs> Może, może rzeczywiście jakbym miał jakiś na to super plan i wiedziałbym, że mi się to uda i, i że, że będzie to działało, to, to mógłbym tak pracować, nie ukrywam. <clears throat> Fajnie by było używać głosu mojego do pracy. Nie musiałoby to koniecznie być YouTube, mógłbym pracować w jakimś radio, mógłbym robić jako jakiś lektor, jakaś osoba właśnie. Bardzo, bardzo lubię po prostu mówić, lubię się pod tym względem jakoś kształcić. A właśnie YouTube zawsze było takim, takim moim remedium na wszystkie, wszystkie zło i tutaj mogę po prostu się otworzyć dla was jakby i ponagrywać i się dobrze bawić. I myślę, że też jeśli to by była moja praca, to w pewnym momencie mógłbym się po prostu mniej z, ty-, z tego cieszyć, że nagrywam i mogłoby to po prostu mi zaszkodzić trochę, no nie wiem, szczerze powiedziawszy, ale mam nadzieję, że kiedyś ten srebrny przycisk się uda. Jakby się, jakby się za życia mojego nie udało, oczywiście odpukać w niemalowane i tak dalej, łeło wiło, to, to, to fajnie by było, jakby ktoś zrobił taką akcję, że, że tysiąc sub, sto tysięcy subków dla Robina i, i znaczy sto tysięcy subów. Nie, sto tysięcy subów, tak, dobrze. <laughs> Myślałem, że coś pokićkałem, ale no, że taka akcja i wiecie, i, i, i mi powiesicie gdzieś tam, gdzie, gdzie będę spoczywał. <laughs> O, ale mrocznie się zrobiło. Nie, spokojnie, nigdzie się nie wybieram. Przynajmniej, przynajmniej z osiemdziesiątkę trzeba strzelić. Najlepiej setkę, żeby ludzie śpiewający mi sto lat nie wiedzieli, co zrobić. <laughs> Ale spokojnie, spokojnie. No to tak właśnie tak zawsze, zawsze, zawsze ten. A zawsze spoczko, no i zobaczymy. No i Matkipowski, fajny odcinek i śmieszny. O, dziękuję, dziękuję. Mam nadzieję, że ten też będzie całkiem fajny. I nosaczy Janusz, coraz lepsza broda, no rośnie, rośnie. Znaczy staram się ją ogarniać, przycinać troszeczkę, bo, bo wiadomo, no warto dbać o to, co się ma na twarzy jednak, nie? I, i, i troszeczkę się zmienia, te też broda mniej trochę wąsza, więcej właśnie brody. E, staram się tak trzymać. A, b, b, Beauty zrobił się... Aha, Paco the Player zmienił na Beauty, no ładne rzeczy. Pozdrówki dla ciebie, cwaniaku. Non Holinat. Czyżby ta koszula to było takie nawiązanie do piaskowego wilka? Ahaha. No tak, na poprzednim Q and A miałem koszulkę z wilkiem. Mam ją do tej pory, w sumie chyba jest właśnie w praniu, bo ostatnio ją nosiłem. E, więc, więc tak, piaskowy wilk. A chyba na P G A ją nawet miałem. E, moja najukochańsza koszulka po prostu jest prześwietna. Sonytik, jak uważasz, czy uda ci się dobić sto tysięcy? No to tak jak przed chwilą odpowiadałem Kencie tam. E, można podpiąć to pytanko.
E, Jackie Chan czterysta dwadzieścia, że akurat film do spania. O, ja wiem, że wielu z was lubi sobie Robinka do spania wrzucić. E, nawet niektórzy moi znajomi mi mówią, że sobie odpalają moje wideo. Oczywiście nie chodzi o to, że zamulam na filmikach i że po prostu, e, wiecie, od razu psz, pięć minut i spanie, tylko że po prostu podobno fajnie się mnie słucha w tle, czy do nauki, czy do, do grania, czy do właśnie spania, że podobno idealnie pasuje do wszelakich czynności, więc to fajne bardzo. Nie, nie, nie jeden student już do mnie pisał, że po prostu Robin, dzięki tobie sesja była taka łatwa i w ogóle, także, także miło mi, że mogę wam umilać czas nawet mm, w trakcie spania, grania, oglądania i w ogóle wszystkiego. Sandzik, super Q and A. E, e, tylko moje pytanie co do dubbingu, trochę stare, bo mi wysłałeś. No tak, e, wielu z was, o nie, pralku, nie wiruj teraz. Dobra, będę głośniej mówił najwyżej, mam nadzieję, że nie będzie bardzo przeszkadzało. E, często piszecie do mnie w sprawach właśnie e, różnych, żebym coś nagrał dla was, jakiś tekst, kawałek, dubbing, coś powiedział i tak dalej. Oczywiście z, w dziewięćdziesięciu procentach te prośby spełniam, dziesięć procent to po prostu gdzieś moje przeoczenie, wybaczcie, jeśli tak się stało. E, jeśli macie, chcecie, żebym wam pomógł w realizacji jakiegoś projektu, coś zdubbingować, coś przeczytać, zlektorować, cokolwiek wam przychodzi do głowy, czy to na prezentację na przyrkę, czy modyfikację do Gothica. Jeśli macie jakieś, jakieś pomysły, to śmiało zajrzyjcie w, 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 gdzieś u mnie na kanale w informacje i tam powinien być mail, tam można śmiało pisać i ja chętnie wam pomogę, jeśli potrzebujecie kogoś takiego jak ja, więc śmiało. No i bardzo się cieszę, że, że Sand mogłem Ci pomóc. Wrzut, dobra pytanie, co oznacza Q and A, również bardzo dobre. Questions and answers, czyli pytania i odpowiedzi. Najprostsza z, najprostsza z po prostu możliwych form. No ja akurat używam tej anglojęzycznej, nie wiem, jakoś tak kiedyś było modne używanie Q and A i do tej pory mi tak zostało. No cóż, ja się mocno nie zmieniam, <laughs> więc i tego nie zmieniłem. Oskar, jaka twoja ulubiona seria z gier i dlaczego Gothic? <laughs> Gothic, tak, Gothic jest na pewno bardzo w moim serduszku mocno, ale są też gry, o których chyba nie mówiłem nigdy, a które goszczą w moim serduszku też bardzo głęboko, bardzo mocno. Pierwsza, pierwsza, pierwsze dwie gry, które mi przychodzą, jest to Transistor i, i seria Hotline Miami. Hotline Miami chyba przez klimat i muzykę, to jest po prostu coś pięknego, a Transistor przez historię opowiedzianą i przez takie audiowizualne te odczucia. To są gry właśnie prawie że dwa D i, i są takimi grami a la indie i, i są takimi dosyć, no powiedzmy, że nie tytułami A A A jakoś bardzo mocno, ale obydwa te tytuły, jak tylko mam powiedzieć właśnie, że jakaś inna gra poza takimi mainstreamowymi jakoś, to właśnie Hotline Miami, Transistor od razu puf, puf, pierwsze dwa takie strzały, nie? No po prostu coś pięknego, polecam bardzo serdecznie zagrać w obie te gry, jeszcze postarać się je zrozumieć i tak dalej. No i oczywiście tak już z gier takich bardziej znanych, sławnych, bardzo lubię serię Devil May Cry od pierwszej, najpierwszej części do najnowszej.
To, to po prostu coś pięknego. Anime obejrzałem, pograłem w gry, przeczytałem gdzieś tam jakieś fanfiki, komiksy takie, no niesamowite. No i ze slasherów jeszcze Nier, z razem z serią Drakengard i właśnie Nier Automata jako najnowsza. No po prostu arcydzieło Yoko Taro. Ło, mega, naprawdę. Ostatnio się tak mega wkręciłem. Przeszedłem sobie Draken, Drakengarda e, trójeczkę. E, z racji tego, że właśnie e, gdzieś od tej truje, trójeczka e, na linii czasu jest jako pierwsza, więc sobie stwierdziłem, że zobaczę, od czego ten, ta, to uniwersum powiedzmy się tak jakby zaczęło i, i właśnie jak do tego doszło, że wylądowaliśmy w, w Nier Automata, gdzie już w ogóle mechy, roboty i androidy się leją i tak dalej. No nie, niesamowite, powiem wam, naprawdę, jak się o tym poczyta i tak się człowiek wkręci, to jest ło, piękna sprawa. Więc y, ogólnie tak, dymy na odcinku Snorre, jedziemy z koksem, yeah. Nie no, oczywiście. Śmieszki, heheszki. Fajny Q and A, przyjemnie się ogląda, dzięki Rose, bardzo mi miło. E, Robinku, ty skończysz serię z Arkanii, K F L K? Nie, nie planuję ogólnie z Arkanii, chyba że kiedyś na jakimś śmieszkowym stringu bym zrobił, można by było spróbować. Dawno cię widziałem Q and A, a więc fajnie, że znowu jesteś. Mam nadzieję, Dominiku dwa tysiące, że z powrotem się ucieszę, że Robina zobaczyłeś. I wybaczcie, że taki, jestem trochę blady, ale po prostu mam białe światło rzucone na siebie, więc tak, tak wygląda. Normalnie jestem, normalnie mam kolorki bardzo ładne. Nie wiem, czy jak zrobię tak po... No, powiedzmy, nie, nie, nie widać jakoś bardzo, ale tak. No i ogólnie widzę, że tutaj się rozpisaliście, jeszcze niektórzy sobie ze sobą pisali w komentarzach, to też bardzo lubię. Lajki lecą, typowe gry, dziękuję, piękna broda, Michiu, dziękuję również. Ach jo, tyle różnych pytań, jak dziękuję. Znaczy ogólnie tutaj właśnie dużo. Robin w cztery K, Robin z tym wąsem o wiele lepiej wyglądasz. No akurat... E, dzisiaj trochę przygoliłem, więc no YOLO Powers, przepraszam, ale no dzisiaj wąsik trochę mniejszy, ale za to bródka sobie rośnie dalej i, i, i nie mam zamiaru jej golić. Powiem wam, że tak się przyzwyczaiłem do tej brody, że to jest szok. No i wszyscy tutaj, że wąs rośnie, jak widzę, broda rośnie, że hej, witam, witam, zdrowie, witam, no siemka. A bardzo dobrze, niestety po P G A jestem przeziębiony, mam nadzieję, że tego nie będzie słychać, a za chwilę muszę sobie skoczyć, zrobić piciu, żeby się wyleczyć. Po P G A wróciłem przeziębiony. Niestety, ale warto było, bo powiem wam, że P G A w tym roku było naprawdę mega kozak i mam nadzieję, że, że jeszcze kolejne będą jeszcze lepsze. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. I jeszcze nie chciałbym za długo tutaj, ale widzę, że dzban, jeszcze weźmiemy dzbana tu pod końcówkę wrzucimy, że dobry Q and A, Robin trzyma się tak dalej, oglądam cię od dwa tysiące dwunastego roku, a i jakość kontentu i sposób prowadzenia narracji w filmikach pozostał bezmienny, aby tak dalej. Quality content to w końcu taka rzadkość na dzisiejszym YouTubie. Mam nadzieję, że, że dalej tak jest, że dalej trzymam jakiś tam poziom i bardzo mi miło czytać takie komentarze, że, że rzeczywiście wam się podoba to, co robię. Co prawda grono odbiorców jest ograniczone, ale dla mnie, tak jak kiedyś chyba mówiłem, nawet jeśli oglądałoby to z pięć osób i chociaż jedna by by miło spędziła przy tym czas, to naprawdę warto było nagrać taki odcinek. Więc naprawdę, naprawdę cieszę się, że jesteście i że oglądacie. I nie mówię tego, żeby, nie wiem, jakoś posłodzić, żeby, żeby jakoś zwrócić na siebie uwagę czy coś. Po prostu jest mi mega miło, że jesteście. Naprawdę, naprawdę doceniam, że, że jesteście, oglądacie. Nawet jeśli nie piszecie komentarzy, nie reagujecie, łapek nie dajecie, po prostu oglądacie i jeśli to wam sprawia przyjemność, to po prostu no, jest mega miło. No ale moi drodzy, moi drodzy, e, śmieszki śmieszkami, ale mam do was jeszcze jedną malutką sprawę. Jeśli dotrwaliście do końca, to mega mi miło i mam nadzieję, że zadajcie jakieś właśnie teraz pytanko w komentarzach. Pytajcie o wszystko. I mam do was jedną małą sprawę, bo by mi bardzo, bardzo miło, jeśli byście wbili w pierwszy link, który zaraz znajduje się pod tym filmikiem i tam jest linczek do głosowania. Nie trzeba się logować, nie trzeba tworzyć kont, podawać maili, nic zupełnie. Wystarczy, że wejdziecie na stronkę i kliknijcie przycisk vote, czyli głosuj i będzie mi mega miło, bo na P G A razem z moim ziomeczkiem wzięliśmy udział w konkursie właśnie e, robionym przez C E X i jest szansa na wygranko bonów e, na, na gierki, e, filmy i tak dalej, do właśnie sklepu C E X. No i stwierdziłem, że fajnie by było wygrać w sumie, bo e, jest voucher na, na chyba jakieś dwieście czy trzysta złotych. No wiadomo, do podziału, nie? Ale może by się udało wyrwać jakąś fajną gierkę właśnie w Ceksie, którą bym mógł po prostu dla was nagrać i, i, i coś byśmy mogli z tego zrobić. Więc nawet byśmy mogli w sumie później, jeśli by się udało oczywiście wygrać, i razem wybrać, co, co tam znaleźć, co poszukać. Więc jeśli macie dosłownie pięć sekund z zegarkiem w ręku, pięć sekund to trwa, żeby zagłosować, będzie mi mega miło. Można głosować z telefonu, z komputerów, wszędzie tam, gdzie się ta strona otworzy, stamtąd można zagłosować i można parę razy dziennie zagłosować, więc też będzie fajnie, jeśli będziecie odwiedzać co jakiś czas tą stronkę i klikać. Bardzo by było fajnie wygrać po prostu. No i dziękuję. Mam nadzieję, że dzisiaj miło spędzicie ze mną czas. Łapa w górę i komentarz. Komentarz i pytanie będzie super. No i do kolejnego Q and A. Mam nadzieję, że już naprawdę niedługo. <laughs> Więc trzymcie się. Na razie, cześć. Pa, pa.